Co zrobić, żeby lamele od sita się nie wyjeżdżały? To jest sito oryginalne, dolne, leżak magazynowy i ma założony, tu będzie widać, taki drut specjalny, sprężysty, stalowy. Jest tak pomiędzy poprzekładany na każdej blasze i trzymie te ładnie te słupki, żeby nic z nimi się nie działo. Oryginalne sita to miały, a zamienniki już nie. I tu jest konstrukcja własna. Jest założony ten drut na sito, które już prawie się przecierało. Zobaczymy, jak to zda egzamin, ale powinno elegancko trzymać. Czy to będzie widać, że tu gdzieś się wyrobione te miejsca. Akurat jest ok. Już prawie słupki były przetarte, a teraz po przełożeniu druta ładnie to stabilnie stoi. I na każdym ślaczkiem jest poprzekładany. Miejmy nadzieję, że teraz sito będzie działać. Tu od boku też jest. Także można i takim, taką linką od hydrauliki z pancerza wyjętą, to na słynnym kanale, albo kupić taką gotową szpulę. Tu jest, nie wiem, z dwadzieścia metrów tego. Drut sprężynowy z firmy, która się to zajmuje, to jest chyba pośrednia twardość i to sto złotych kosztowało. A tak to się mniej więcej zachowuje. Jak mocniej się przydusi, to się gnie, ale tu powinno dać, dać egzamin. Tu kiedyś było tratowane, że roz-, od boku rozcięte sito. Rozwiercone dziurki na rurkę. Czy to gdzie tu będzie widać ładnie? Od hydrauliki bodajże od Zetora. Powstawiane na te miejsca i heftnięte, ale to dużo pracy zajmuje. I tylko z jednej strony albo z drugiej można tak zrobić. To na tyle. Mam nadzieję, że to komuś pomoże.